Dobrze, gdy wszystko jest dobrze, niedobrze, gdy ja będę tutaj próbował dostać kogoś lepszego niż Nora. Słuchajcie, uzbierałem sto jedenaście tysięcy monet na potężnym koncie, yy, no właśnie, na potężnym koncie zero, no, gdzie złotówki nie wydałem. Gram sobie Alvarezem, gram sobie Pedrim, gram sobie yy, tutaj Pape Gueye, który zagrał trzy mecze, strzelił gola, zanotował asystę. Wygląda to dobrze na tym koncie, słuchajcie, naprawdę idzie nam całkiem okej. Co prawda to jest czwarta liga dopiero, ale tak jak mówiłem, ja się tu nie spieszę. Zobaczcie, łącznie zagrałem na tym koncie sześćdziesiąt cztery mecze. Na spokojności, na spokojności. Taki jest plan, żeby wam tutaj pokazywać, jak sobie bez y, ani jednego pącika, bez ani jednego kąsika po prostu lecimy. Lecimy. No właśnie, ale gdzie nas to dzisiaj doprowadzi? Jak będziemy musieli zrobić S B C o, mm, o, o Hero? No zobaczymy. Pytanie, czy nie lepiej jeszcze w tym momencie sobie zrobić te, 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 tego live eventu o, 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 o wiecie o kogo? Eee, no Gantleta, Gantleta drugiego, bo to Perfect Round to musi, dostalibyśmy zawodnika, ale tu już jest jakaś paczka, tak? Za to. Tu już za to jest paczucha. Eee, także już parę paczek można było... Jest ewolucja do Alvareza? Pewnie ją zrobię też, nie? Pewnie ją też zrobię. Max osiemdziesiąt siedem Base Hero Upgrade. Mhm. I F A muszę tu wrzucić, tak? I osiemdziesiąt sześć overall, tak? Czy ja tu mogę przepalić Rodriego? Chyba mogę, co? I takich jakichś niewymiennych moich. Zobaczmy, kogo mamy po prostu per niewymienni. Czy jakieś ify mam? Nie mam żadnego ifa niewymiennego. Nie, mam! Wilms. Dobra, świetnie. To wrzucimy ją. Mm, wrzucimy też Endler. Wrzucimy Rubena Diaza. Wrzucimy McTominaya. Wrzucimy... Cristiano Ronaldo się wrzuci. Wrzuci się Nora. I tu już jakoś, jakoś tu się ten skład złoży zaraz, słuchajcie. Zaraz się okaże, że spokojnie ten składzik złożymy. No co, Szczęsnego, Lukaku się tu da. No Koopmeinersa trochę szkoda, Manciniego też szkoda. To na razie zostawiamy tych chłopaków. Isco też rzucimy. No i teraz osiemdziesiąt sześć overall to będzie ciężko chyba. Bez, bez, bez tutaj um, wrzucenia jakiegoś wyższego, no właśnie, chociażby tego Rodriego, kurczę. No dobra, wrzucę tego Rodriego wymiennego, no wrzucę go, no już niech będzie mi dane. Mm, Okej, osiemdziesiąt sześć overall, łatwiutko. Chyba nawet mogę to obniżyć, wydaje mi się jeszcze troszkę. Per niewymienni może pojedziemy, pojedziemy znowu. Untradable only. On i, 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 i. Kogo mamy jeszcze z niewymiennych? No Marmusza, Marmusza to nie damy. Może z osiem trójek coś damy, co? Jakiegoś Brancika, jakiegoś, jakiegoś Lenormandzika, jakiegoś Artema Dowbyka. Robimy, nie? McTominay. Bye bye. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. osiemdziesiąt pięć składzik jeszcze i, i otworzymy Magika lub nie. Zobaczymy zaraz kogo. Tym razem już będę musiał dokupić jakieś karty, bo tu już nie zrobię z niewymiennych. Yy, tu się raczej wszystko squickselluje. Zawsze dwa tysiące siedemset w kieszeni. Powodzenia, no. Dobra, życzcie mi powodzenia, życzcie mi powodzenia, bo ten Noro ostatnio to wiecie jak było, no. Wiecie jaka reakcja była. Tak to co, no ile tutaj wydaliśmy?
Miałem sto jedenaście koła, zostało mi osiemdziesiąt dziewięć, dobra, dwadzieścia tysięcy wydaliśmy, ale cały klub, klub przetrzebaliśmy, przetrzebaliśmy właściwie, przetrzepaliśmy, przetrzepaliśmy cały klub w poszukiwaniu szczęścia, żeby trafić. Zobaczymy kogo, ale max osiemdziesiąt siedem. Chciałbym do podstawowego składu, chciałbym, żeby na koncie zero wyleciała jakaś fajna karta, no bo tak jak mówię, ten Nor tak sobie siadł, a teraz jest szansa naprawdę na potężny upgrade do podstawowego składu. Potrzebujemy kogoś fajnego, czy to do ataku, czy na skrzydełko, czy do środka obrony, nie ma znaczenia, nie ma znaczenia. Dajcie naprawdę fajnego zawodnika, a najlepiej jakiś S P D, szczerze powiedziawszy, no może jakiś hero, yy, nie hero, hero to wiadomo, że będzie. Marchisio, Yaya Toure, proszę bardzo, proszę bardzo, Marchisio albo Yaya Toure. Zobaczmy, czy tak właśnie będzie. Idzie lewy pomocnik z Brazylii, z Brazylii Bundesliga. Czy to jest on? Czy to jest on? To musi być on. Jose Z, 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 Roberto. Mamy go. <laughs> Tak jest. Tak jest, było warto. pięćset tysięcy monet, ależ gościu, ależ gościu na lewą pomoc. Znaczy ja nie wiem, czy chcę go na lewej pomocy. Znaczy chyba chcemy. No bo na lewej obronie to nie, dość S P, na S P może. O rany, jaki szefito tutaj wjechał. Ale szefito tutaj wjechał. Ze Roberto. Pięknie. No teraz tak, pięć gwiazdek sztuczek, o rany. Może i na lewą pomoc w sumie, no też się nada, no oczywiście, że się nada. Ja wiem, że ten jego finishing gorszy, ale z tym dribblingiem, ze wszystkim, no ciężko powiedzieć, albo box to box na C M-ie, no box to box też na C M-ie w sumie, w sumie będzie super, no trochę za ofensywnie do, do, do Alvareza, ale idealnie, nie? No nie ma nic do podania, ale ma świetny playstyle plus, nie narzekajmy, nie narzekajmy, bo jest świetnie, nie narzekajmy, bo jest fantastycznie, nie narzekajmy, bo naprawdę jest super. Słuchajcie, jest, jest turbo dobrze, nie? Na ten moment Gueye chyba na ławeczkę leci, no nie? Tu nie Simos, tylko Gueye. Idris, nie, no tak, Pape Gueye, Pape Gueye, bo tu wjeżdża potężny za Roberto, idealnie. Kurde, no najlepiej by się, najchętniej by się grał chyba nawet cztery jeden dwa jeden dwa, ale szkoda, że Kudus ma tylko, nie ma strikera. A nie ma strikera! On ma strikera! Nie mogę grać na strikerze też. Okej. Dobra. Well. Jest rozkminka, nie? Ale wtedy no nie, no bo to, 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 to Dumornay to ma tylko zgranie z tą panią, nie? Tylko zgranie z tą panią. Czavinga, Dumornay to musiały być dwie zawodniczki, Kudus wtedy ławka? No nie.
Nie może być ławka. No na trzech napastników nie da... Chyba że cztery... Nie, ale cztery, to nie ma znaczenia. No Fran Alvarez musi grać. Okej, będziemy grać tak po prostu. Jest dobrze. Jest dobrze, znaczy przydałby się trochę lepszy środek obrony, jest, jest dobrze, nie? A jeszcze jest Bacza na Elo, no, no też jest opcja, nie? Też jest jakaś tam opcja, oczywiście, że tak. Baśka na Elo. Nie wiem, jak wtedy ze zgraniem Kudusa, ale whatever. Tworzę swoją gwiazdę w tym momencie, bo jeszcze nie tworzyłem na tym koncie, a chcę sobie stworzyć i chcę zobaczyć w ogóle, z czym to się je. Bo tutaj mnie koledzy zapraszają, mogę z nimi chwilę z nim poka- pokopać, pokazać w ogóle trochę klasy. No i w ogóle gdyby ktoś z czatu chciał zagrać, to zapraszam też serdecznie może, nie? A taki typowy łysy jest? O, jest. A to ja nie mam żadnych tatuaży dostępnych. Łe, to słabizna. O, i ten mi się podoba, nie? <laughs> Już jest fajny, nie? <laughs> Nie, no podoba mi się ten gość. Nie no, zostawimy sobie takiego łysola.